You blow my mind. I don't know if you know yet what's all around, and I'm dying to tell you. Well, I know that by now it is obvious, and that maybe I'm wasting my time, but I gotta try.
Cześć, witajcie serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Witam Was w nowym daily vlogu. Dzisiaj będzie daily vlog. Dzisiaj mam plany, słuchajcie, z mężem. Dzisiaj jesteśmy z mężem w domu. Dzisiaj mamy plany na porządki. Tak, ja chcę, słuchajcie, zrobić porządki w mojej szafie, bo przywiozłam sobie troszkę rzeczy i zauważyłam, że po prostu nie mieszczę się w szafie. Też chcę się pozbyć rzeczy za dużych, bo udało mi się zgubić, zgubić kilogramy. Może nagram Wam taki film o, o tym, jak to się stało, co robiłam. Dajcie znać, czy chcecie taki film o mojej, można powiedzieć, metamorfozie. E, więc, więc chcę zrobić porządki w szafie. E, chcę sobie to ogarnąć. Mąż też coś tam napomknął, że u niego też by się takie porządki przydały, to może mu w tym pomogę. E, I mąż będzie robił porządki na balkonie, na drugim balkonie, raczej to nie jest balkon, to jest taki e, klatka z balkonem, gdzie łączy się razem z naszymi sąsiadami. Też musimy przy swoich drzwiach po prostu tam posprzątać, więc mąż to ogarnie, ja się wezmę za szafę. Jesteśmy już po śniadaniu, ja już nagrałam przed chwilą dla Was film, tylko się przebrałam do porządków. Nagrałam dla Was film z haulem zakupowym, ale ten film pójdzie po tym vlogu, bo jeden haul właśnie był niedawno, więc chcę puścić tego vloga i dopiero haul zakupowy, także czekajcie, po tym vlogu będzie haul zakupowy, zobaczycie, co jeszcze sobie takiego kupiłam. No a dzisiaj porządki, dzisiaj gotowanie. Mamy plan na dobry obiad. Ostatnio yy, pomyślałam, że zrobię ponownie obiad, który lubimy, to Wam pokażę. Yy, I co jeszcze? Chcę zrobić sobie paznokcie, bo moje paznokcie już nie będę Wam pokazywać, są ogryzki, yy, <laughs> więc chcę sobie zrobić paznokcie i powiem Wam, jak planuję zrobić paznokcie. Więc tak, takie plany na dzisiaj. Dzisiaj będziemy głównie w domu, także sprzątanie, gotowanie, ogarnianie. Mam nadzieję, że dzisiaj miło ze mną spędzicie czas. Może kogoś zmobilizuję do porządku w szafie? Na pewno, bo powiem Wam, że mnie takie filmy motywują bardzo i jak widzę, że jak ktoś robi porządki u siebie w szafie, to samej mi się chce takie porządki robić. I jak to się mówi? Porządki w mieszkaniu, w szafie poukładane, to i poukładane w życiu. Więc bierzemy się za pracę, bierzemy się do roboty. Was zapraszam na nowego daily vloga i na spędzenie tego dnia z nami.
I moi drodzy, pora wziąć się za porządki w szafie. Nie przestraszcie się. Bałagan jest niesamowity. Swetry niepoukładane. Chcę sobie posegregować, żeby swetry były na jednej półce, bluzy na drugiej, tutaj koszulki. Ja koszulki, powiem Wam, nie przekładam do tyłu, do przodu, bo ja koszulki też noszę latem, bo lubię na koszulkę na przykład założyć kardigan, więc biorę się za układanie i tak te trzy półki na pewno będę chciała sobie tutaj poprzekładać, pozbędę się kilku rzeczy, oddam na Czerwony Krzyż, bo one są noszone, nie są do sprzedania, nie są zniszczone, więc inne osoby będą mogły sobie z tego skorzystać, więc biorę się do pracy. I moi drodzy, gotowe. Tak sobie poukładałam teraz moje rzeczy. Tutaj na tej półce mam swetry, z tyłu mam ułożone dresy, takie grubsze i takie bardzo, bardzo dwa grube swetry są zupełnie z tyłu, które zakładam naprawdę jak jest dużo, dużo na minusie, więc są z tyłu. Tu są swetry na teraz. Tutaj mam bluzy, które też noszę teraz w tym okresie. Tam są bluzy, które zakładam od czasu do czasu, więc mogą być z tyłu i koszulki również się sobie tutaj poukładałam. Poukładałam sobie praktycznie tak kolorystycznie. Nigdy tego nie robiłam, ale powiem Wam, że teraz <laughs> wpadłam właśnie na ten pomysł, żeby kolorami sobie poukładać i fajnie mi to wyszło, bo tutaj ym, od najciemniejszego, można powiedzieć, y, sobie tak poukładałam. Wiadomo, te kolory się tutaj różnią, ale też wiem, które to są koszulki, dlatego tak ułożyłam. Tutaj mam czarne koszulki i ciemniejsze i tutaj jasne koszulki. I słuchajcie, wzięłam się, jak widzicie już pusta półka, wzięłam się za dalsze ogarnianie moich tutaj rzeczy i wyjęłam wszystkie moje dżinsy. Tam teraz z tyłu są dżinsy ułożone, w które jeszcze nie wchodzę. Zobaczcie, mam rzeczy, w które nie wchodzę, które są dobre i które są za duże. I myślę tych za dużych się pozbyć. Mm, coś światło mi nie gra, wiecie co? Zrobiło się ciemno, deszcz ma padać, ale tak, zapaliłam światło, będzie lepiej. Więc jak widzicie, tutaj są już ułożone dżinsy, w które jeszcze mi brakuje.
Ale jest ich zaledwie sześć par, może zaledwie, może dużo, ale chciałam je zostawić, bo bardzo je lubiałam, więc te sześć par zostało i teraz tutaj będę dokładać spodnie, w które już teraz wchodzę, a spodni za dużych się pozbędę. I tutaj mam worek, który idzie na Czerwony Krzyż i tutaj są również dżinsy dobre, ale już w nich chodzić nie będę. Teraz dobre, a były na mnie za małe, ale powiem Wam, że już te zamki takie tutaj w koło nie za bardzo mi się podobają, więc są tutaj rzeczy, które są na mnie dobre, też dobre rzeczy niezniszczone, które właśnie idą na Czerwony Krzyż i zobaczcie, jaki wór się uzbierał. A jeszcze tego nie koniec, bo jeszcze tutaj, tu jeszcze <laughs> zobaczcie, ile mam spodni. Tu jeszcze są dwie kubki spodni, które muszę przebrać, ale to są już spodnie, które mm, mogą być już na mnie za duże i powiem Wam, znalazłam w szafce te spodnie Moro i je przymierzyłam i powiem Wam, że są fajne, idealne na mnie. W pasie są troszkę luźne, ale na pupie ładnie leżą. Jak mój mąż mnie w nich zobaczył, to powiedział, kurde, fajne masz spodnie, czemu ty ich nie nosisz? Ja mówię, bo się w nie nie mieściłam. Teraz się w nie mieszczę, więc na pewno będę je nosiła, bo wiecie, jakichś stylizacji z czarnym swetrem czy z brązowym. Fajnie będzie to wyglądało. Moro nadal jest modne. I pamiętam, kiedyś właśnie kupiłam sobie takie spodnie Moro. Zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają tu z przodu. O, tutaj mają takie zamki i tu na kolanach są tak fajnie łapane i na dole, na dole, a nie, na dole nie mają zamków, na dole są proste, myślałam, że są z zamkami, ale tutaj mają właśnie takie zameczki. No powiem Wam, że są w idealnym stanie, nowiutkie, więc zostawiam i już mogę je na dzień dzisiejszy nosić. No troszkę rozmiarów w dół poszłam, więc cieszę się, że akurat spodnie, które lubiałam, mogę już zano-, za-, zakładać, mogę nosić, a tutaj będę teraz przeglądać spodnie, których, które są na mnie za duże i których chętnie się pozbędę.
I gotowe, słuchajcie, dżinsy poukładane, tutaj leginsy też, tam z tyłu mam letnie spodenki, takie wiecie, rybaczki, spódniczki, więc tam jest wszystko ok. Tutaj mam poukładane leginsy, tutaj dresy, tutaj spodnie, które teraz noszę, tam z tyłu spodnie, tam kilka par z tyłu, zaraz Wam pokażę, o tam letnich, takich cieniutkich, tam dalej te sześć par, w które jeszcze nie wchodzę, ale jest ok, taka ilość mi wystarczy. Koszulki poukładane, bluzy, swetry. No powiem Wam, że jestem dumna z siebie. Pozbyłam się dużo rzeczy, jak widzicie, w szafie też miejsce się zrobiło.
Na razie ciuchów nie kupuję, bo jak możecie zobaczyć, ciuchów mam, więc no super, jestem bardzo zadowolona. A tutaj, słuchajcie, mam spodnie, które spokojnie mogłabym sprzedać na Vinted, bo są w idealnym stanie, niektóre w ogóle nie noszone, jest ich tutaj kilka, ale niestety u mnie Vinted nie ma, więc wywożę to na Czerwony Krzyż. Ktoś skorzysta, słuchajcie, zawsze ktoś będzie mógł sobie w tych spodniach jeszcze pochodzić. Oddam po prostu za darmo na Czerwony Krzyż. E, zrobię też dobry uczynek. A tutaj reszta rzeczy też na Czerwony Krzyż, właśnie swetry, bluzy, których już nosić nie będę, więc tutaj dołożę, ym, dołożę te spodnie. Jeszcze będziemy robić porządek w męża szafie, a tutaj, tutaj mam worek, gdzie Wam pokazywałam, te dżinsy były już zniszczone, moje jeszcze takie stare leginsy, pamiętacie je na pewno z moich filmów, też już idą do, do wyrzucenia, uwielbiałam je, ale już je tyle razy <laughs> zszywałam, słuchajcie, już po prostu w kroku się poprzecierały, ale naprawdę bardzo fajne leginsy. No takie wspomnienia mam do nich, kupiłam je w Stanach i naprawdę służyły mi długo, także tutaj też dżinsy, które się poprzecierały, stare jakieś paski, wszystko do wyrzucenia tutaj na Czerwony Krzyż mąż wywiezie, więc ym, powiem Wam, że jestem dumna z siebie, że ogarnęłam swoją szafę. Jeszcze mam do ogarnięcia tam komodę, jeszcze tutaj mam y, dolną szufladę skarpety, y, środkową szufladę, szufladę staniki. Y, pierwsza szuflada są majteczki, więc też będę chciała się za to wziąć, ale tak stopniowo po szufladzie, bo muszę też tutaj sobie to wszystko zorganizować, poprzekładać, po, popatrzeć, co za małe, y, czego już nosić nie będę, bo, bo powiem Wam, że też tutaj mam misz masz, chociaż ym, nie mieszają się staniki ze skarpetkami, nie, nie, ale też chcę przejrzeć ym, tutaj dokładnie tą swoją komodę i zrobić w niej porządek. Także u mnie porządki się zaczynają pomalutku, tak jak powiedziałam, szafa ułożona, męża szafa część druga, ale nie będę Wam tego nagrywać, co u męża układam, jak mu tam pomagam w jego yy, organizacji. Może Wam jeszcze pokażę tą komodę za jakiś czas, ale dzisiaj już jej robić nie będę, bo, bo już yy, pora na obiad, na robienie obiadu. Za chwilę Wam pokażę, co będę robiła na obiad, ale tą komodą również będę musiała się zająć i to na pewno w najbliższym już czasie.
Ja się wzięłam za sprzątanie w szafie, a mój mąż wziął się za balkon i mycie okien. Najpierw myję okna, za chwilę będzie mył balkon. No powiem Wam, że pięknie mu to idzie, ale zawsze mój małżonek tutaj te okna, powiem Wam, w roku potrafi często myć. On nie lubi, jak okna są brudne. Ja wiem, że mało kto z mężczyzn lubi
Robić takie porządki. Mój mąż, powiem Wam, że jest chory, jak ma szyby brudne, czy w domu, czy w samochodzie, także powiedział, że dzisiaj umyje szyby na balkonie, okna i umyje balkon, a ja powiedziałam, że wezmę się za porządki w naszej szafie, więc już pomału kończę moją szafę i wezmę się za szafę męża. Także dzisiaj u nas taki organizacyjny dzień. Ale mu to ładnie idzie, co? A na obiad, moi drodzy, dzisiaj będą podudzia z kurczaka. Ja kupuję te podudzia bez kości, bez skóry i je marynuję w sos sojowy. Dodaję sos sojowy, dodaję troszeczkę warzywka, kebab gyros, kebab gyros przyprawa, papryka słodka, z prymatu przyprawa do kurczaka złocista skórka, zioła prowansalskie, czosnek granulowany i troszeczkę dodaję oleju. Robię taką marynatę i w tym e, trzymam mięso, więc za chwilę zrobię tą marynatę, pokażę Wam, jak to mięso wygląda w tej marynacie. E, ono troszeczkę poleży, ja w międzyczasie wezmę się za sprzątanie mieszkania, bo muszę posprzątać kurze, odkurzyć, umyć podłogi i wówczas wstawię tego kurczaka. Tego kurczaka robię, słuchajcie, w ninży, więc będzie, będą podudzia z kurczaka, do tego będą bataty z piekarnika i do tego będzie sos czosnkowy. Mąż to uwielbia, ja również. Jest to bardzo smaczne, pieczone w ninży, zdrowe. Bataty pieczone w piekarniku również zdrowe, sos czosnkowy z jogurtu greckiego, więc idealne. Także taki obiad dzisiaj serwuję. I mamy tutaj już wszystkie te przyprawy dodane i teraz będę mieszać mięso. Ono musi tak się w tym fajnie wymoczyć. Dokładnie mieszam. Najczęściej robię, słuchajcie, najpierw marynatę, a później dokładam do tej marynaty mięso, ale tak też można. I powiem Wam, że jest rewelacyjne te mięsko. Jeszcze dodam troszkę sosu sojowego. Jeszcze trochę sosu. I troszkę jeszcze dodam, o, tej złocistej skórki. I teraz jeszcze raz wymieszam. I tak odstawiam, słuchajcie, na dwadzieścia minut. W międzyczasie akurat sobie odkurzę, wstawię kurczaka, a później umyję podłogi. Niech on sobie tak w tych przyprawach poleży, nabierze mocy. Powiem Wam, że jest pyszny ten kurczak. No. I tak zostawiam, żeby sobie właśnie przeszło tymi przyprawami. Tak na dwadzieścia minut, jak powiedziałam. Kurczak mi się marnuje, więc zabieram się szybciutko za odkurzanie. I zaczynam od kuchni i lecę całe mieszkanie.
Mieszkanie odkurzone, więc pora na zrobienie kurczaka i batatów. I ja przekładam sobie tego kurczaka do ninży i tutaj już nalałam troszkę wody, żeby on fajnie był mokrusieńki w środku. I układam. Tak się staram układać, żeby mi wszystkie mięsko wyszło, ale zawsze mi wszystko się tu mieści. Cała taka paczka wchodzi na, o, na dno. Zobaczcie, tak. Jeszcze tutaj mam miejsce, więc sobie tak rozłożę. I ninja nastawiam temperatura dwieście stopni na piętnaście minut. I po piętnastu minutach przekładam i robię drugą stronę. Ale zanim włączę, to przygotuję sobie jeszcze bataty. I bataty sobie robię na takim, na takiej okrągłej foremce. Ja ją dostałam od mojej mamy. No tak sobie rozkładam te bataty. I też je po piętnastu minutach przekładam. Tak troszeczkę, wiecie, o, połamię te większe. Ym, odklejam, bo one się troszkę posklejają, a ja lubię takie z mężem bardziej upieczone. O, i te większe poprzełamuję, o, żeby było lepiej. I wkładam je do piekarnika. Bataty idą do piekarnika. I ja robię na cztery D gorące powietrze, sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt stopni i pierwsze piętnaście minut. Po piętnastu minutach przekładam. Ech, w którą stronę ja kręcę. I po piętnastu minutach przekładam na drugą stronę i w tym samym czasie kończy się jak kurczak. Nastawiam szybkie nagrzewanie i włączam start. I teraz ninja. Również startujemy. I oczywiście jak gotuję, wiecie, takie zapachy, nie otworzę jedną ręką teraz. Mm. O, o, mamy to. Takie zapachy, które, jak gotuję takie potrawy, które dają mocny zapach, to odpalam moją świeczkę.
Powiem Wam, że ona zawsze te zapachy jakby niweluje, tak wchłania w siebie i daje swój zapach. I to jest Mango Peach Salsa. Już mam jej naprawdę końcówkę, ale tak jak Wam powiedziałam w moich filmach podczas gotowania, ja odpalam ją tylko do gotowania, tylko do tego ją mam. Ona ma piękny zapach, to jest Yankee Candle i ona właśnie taki daje swój piękny zapach, a nie czuć wówczas tego zapachu mocno z gotowania. A wiecie, ninja, kurczak mocno przyprawiony, czosnek w nim, przyprawy, będzie się zapach w domu unosił. Po batatach tak nie będzie z piekarnika, ale ninja na pewno, dlatego odpalam swoją świeczuszkę i mogę teraz spokojnie piec tego kurczaka w ninży. Wiem, że ten zapach po kurczaku będzie mniejszy, nie będzie tak intensywny w mieszkaniu. Polecam Wam, polecam. Do każdego gotowania odpalić świeczkę. Jak gotujecie takie intensywne właśnie potrawy, które intensywnie pachną, odpalić świeczkę zapachową. Ona naprawdę wchłania ten zapach i tak bardziej go niweluje, więc macie ładny zapach od świeczki, a zapach z gotowania jest troszeczkę mniejszy.
I mamy pierwszą turę już zrobioną, czyli z jednej strony. Zobaczcie, kurczak wygląda tak. Ja go teraz będę przekładać na drugą stronę, żeby fajnie się upiekł z drugiej strony. I na drugiej stronie, widzicie, on jest taki teraz jaśniejszy z jednej strony, więc chcę, żeby był z dwóch stron fajnie przypieczony. Oj, ciężko tak robić. Uhuhu, zaparowało. Dobra, paruję troszeczkę i nastawiam również tą drugą stronę na tyle samo czasu. Bataty też już przewróciłam. No. Więc stawiam na kolejne piętnaście minut. I obiadek mamy gotowy. Tu jest porcja mojego męża, a tu moja porcja, dużo mniejsza. Ale powiem Wam, że idealnie mi to wystarcza, mężowi również. Tutaj mamy sos czosnkowy, kurczak z ninja i bataty. Także zabieramy się za jedzenie, bo jesteśmy już bardzo głodni. I zaczęłam, słuchajcie, robić paznokcie i mm, przykleiłam sobie tipsy, już są opiłowane i pomyślałam, że nie będę teraz ym, kłaść żelu tak pędzelkiem, tylko chcę na tej formie z Elisium, na tych formach, y, położyć właśnie y, flexigel. Jeszcze troszkę mam tutaj flexigel z Elisium i pomyślałam, że tak zrobię, żeby po prostu tutaj nie kłaść y, żelu, to na tych formach będzie to po prostu szybciej. Chcę tak spróbować. Jeszcze takiej formy nie robiłam, już robiłam tylko na tych formach, robiłam na tipsach sam żel, a chcę wypróbować właśnie
te formy kłaść na już opiłowanego tipsa i właśnie wykładać na, na tą formę żel i przykładać do paznokcia już takiego gotowego. No zobaczymy, zobaczymy. Tu wówczas mi się nie wyleje pod paznokcia tego żelu zbyt dużo, tak jak nieraz tutaj pod spodem trzeba opracowywać. No zobaczę, dam Wam znać, czy ta mm, metoda mi się sprawdzi. Tak jak powiedziałam, różnych metod próbowałam, różne się u mnie sprawdziły i chcę teraz zobaczyć, czy się sprawdzi ta. Więc teraz na formie wykładam flexigel, przykładam do paznokcia i yy, utwardzam w lampie. Tak chcę zobaczyć, tak spróbować. Zobaczymy, czy będzie dobrze. I paznokcie mam gotowe. I tak jak mówiłam, formę z Elisium, yy, na formę z Elisium kładłam żel Elisium i później przykładałam tutaj do paznokcia. Wykorzystałam do tego, już Wam pokażę, taką, taką klamerkę, która mi przytrzymywała właśnie tą formę i również moją ledową lampkę, która ma takie ledowe światełko, gdzie tutaj właśnie przy skórce mi fajnie zgrzewało ten żel, a później mogłam sobie ładnie ułożyć na paznokciu. Fajnie wyszło i zrobiłam, słuchajcie, babyboomer z takim lekkim brokatem i wykorzystałam ten mój nowy żel z Neonail White i powiem Wam, że jest rewelacyjny, że ja go dopiero teraz odkryłam. Naprawdę babyboomer zrobił się świetnie, prosto i do tego użyłam oczywiście gąbeczkę, którą też kupiłam w Semilaku, więc już dawno. Więc tak wyszły moje paznokcie. No powiem Wam, że babyboomer wyszedł świetnie. Bardzo mi się to podoba. Także paznokcie są gotowe.
I moi drodzy, skończone, skończone porządki, paznokcie skończone. Zaraz Wam tutaj bliżej pokażę, bo tam przy stole nie bardzo światło, yy, przy tym świetle lampkowym nie bardzo było widać. Także mamy wszystko poogarniane. Mąż teraz pojechał wywieźć rzeczy na Czerwony Krzyż. Jeszcze część rzeczy pojechał zawieźć dla kolegi, czy będzie chciał, bo mąż bardzo dużo spodni się pozbył. Tak, spodni dużo się pozbył i koszulek, więc co sobie tam kolega wybierze, to, to weźmie, a resztę na Czerwony Krzyż. Yy, powiem Wam, że zaczęło wychodzić słoneczko, więc, yy, więc super, my już jesteśmy też po obiadku, zjedliśmy pyszny kurczaczek, pyszne bataty wyszły i dzisiaj mi wyszedł taki pyszny sos czosnkowy, że no powiem Wam, zajadaliśmy się. Ja po obiedzie właśnie zrobiłam sobie paznokcie i nawet szybko mi to poszło. I tak jak Wam mówiłam, ja przykleiłam tipsy, bo tak próbowałam różno, różnie ostatnio robić. To robiłam żel na tej formie, to robiłam żel na takiej formie papierowej, wiecie, to robiłam tipsy z żelem, a teraz pomyślałam, że właśnie przykleję sobie tipsy Wypiłuję je, zrobię kształt i na tą formę właśnie z Elisium wyłożę akryl żel i położę na już przyklejonym tipsie, żeby już tego kształtu tutaj nie robić i żeby mm, nie musieć, wiecie, dokładać tych warstw żelu. No i wyszło to świetnie, paznokcie nie wyszły grube, wyszły ładne. No zobaczcie teraz tutaj, jak to wygląda. No złap się. Widzicie to ten, ten zoom, o teraz, widzicie, tak to wygląda. Ja sobie dałam tutaj to, co się tak błyszczy, to jest baza taka delikatna z brokatem, no i zrobiłam babyboomer i powiem Wam, że tak prosto tym żelem się ten babyboomer robiło, no rewelacja. I powiem Wam, że wydaje mi się, nawet nie wydaje mi się, jestem pewna tego, że ten babyboomer zrobiłam sobie o wiele ładniej, jak robiłam w Niemczech. Przepraszam, ale no, no niestety tak uważam. Przepraszam dziewczynę, która mi robiła te paznokcie. Um, ja mam ten żel, właśnie biały żel jest ładniejszy, bo tamten jak miałam robiony były prześwity, a przy tym nie ma prześwitów i ja wklepywałam go sobie gąbeczką, a dziewczyna, która mi robiła w Niemczech paznokcie babyboomer, wklepywała mi Eee, żel, czy to była nawet hybryda, ym, palcem, a na, a na rękach miała rękawiczki, czyli rękawiczką i było widać ślady, takie kropki, wiecie, powietrza, więc to, no zobaczcie, zobaczcie ten babyboomer, jeszcze Wam przybliżę, no pięknie wyszedł, pięknie wyszedł i ja mam, ym, właśnie ta baza jest lekko taka różowa na, na paznokciach, dlatego on nie jest taki zupełnie biały, no ale bardzo mi się podoba. Takie są, powiem Wam, eleganckie teraz te paznokcie. Zobaczymy, jak mi się będą długo trzymały. Długich nie zrobiłam, taka jest długość, widzicie, tyle wystają tylko poza opuszki. O, takie są długie, także cieszę się. Szybko mi to poszło, powiem Wam. Troszkę tak, wiecie, przyłożyłam się bardziej, ale, ale paznokcie mam zrobione. Także moi drodzy, ja już będę zakończać ten film. Wiem, że plików troszkę się uzbierało, zaraz zrzucę je na laptopa i zobaczę, czy nie będzie ten film za długi, ale chyba nie powinien. Troszkę dzisiaj było porządków, ogarniania w szafie i powiem Wam, że pozbyłam się dużo większych rzeczy, większych spodni i zamierzam do tego rozmiaru już nie powracać. Nie, kategorycznie. To były rzeczy o dwa rozmiary większe i nie chcę do nich powracać. Nie chcę. Jeszcze muszę zrobić porządki w drugiej szafie, tam w, wiesza-, w szafie na wieszaki, jak Wam mówiłam, w komodzie. I jeszcze jest jedna szafa na przedpokoju, gdzie mamy kurtki, ale to tak wiecie, stopniowo, stopniowo będziemy sobie dozować, bo w jeden dzień nawet nie ma mowy, albo z, w jeden tydzień. Nie chcę, wiecie, się z tym, bo to jednak i w głowie siedzi i, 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 i wiecie, te porządki, to wszystko potrzeba czasu. Teraz na razie czasu na to nie będę miała, ale takie porządki na pewno zrobię. Jak Wam wspominałam, będę chciała zmienić naszą szafę, ale to z czasem. Zrobimy sobie tam garderobę i będzie wszystko widoczne, bo powiem Wam, że dużo rzeczy odkry- odkryłam, których, o których zapomniałam, że mam, no bo gdzieś tam z tyłu szafy były, a widzieliście, szafę mam głęboką, także będę chciała zmienić, ale to z czasem, to z czasem. Eee, coś tam na pewno zrobimy. Na razie jest jak jest, miejsca się w szafie zrobiło, więc jest ok. Dobrze, moi drodzy, będę już kończyć, będę z Wami się żegnać. Mam nadzieję, że dzisiaj miło ze mną spędziliście czas. Oczywiście, jeśli ten film Wam się spodobał, będzie mi bardzo miło, jak zostawicie mi kciuka do góry. Czekam na Wasze komentarze. Osoby, które y, oglądają moje filmy, a jeszcze mojego kanału nie zasubskrybowali, to będzie mi bardzo miło, jak zrobią to, a my widzimy się już w następnych filmach. Wy, kochani, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!
Keep wishing you would kiss me under city lights. I know you feel it every time I look at you. How I feel about you.